Śpiewajcie Panu pieśń nową, albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Pan okazał swoje zbawienie, na oczach narodów objawił swoją sprawiedliwość. Wspomniał na dobroć i wierność swoją dla domu Izraela. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Ujrzały wszystkie krańce ziemi zbawienie Boga naszego. Wołaj z radości na cześć Pana, cała ziemio, cieszcie się, weselcie i grajcie. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie. Pan Bóg okazał ludom swe zbawienie.